Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Patryk Kaczmarczyk, zawodnik KSW. Cześć, siemano.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No trochę się nie słyszeliśmy, Patryk, trochę ogólnie było cię trochę mniej w mediach w ostatnim czasie. Powiedz mi, jak ty generalnie teraz już się czujesz te kilka tygodni no po tej no feralnej walce z Robertem Ruchałą?
Wiesz co, już staram się zapomnieć o tym, co było i żyć tym, co jest teraz i żyć tym, co będzie dopiero przede mną, bo no nie wyszło tak, jak chciałem, wyszło najgorzej, jak było to możliwe, także no nie ma co rozpamiętywać tego wszystkiego. Wyciągnąłem swoje wnioski z tej walki i teraz po prostu bardzo ciężko pracuję na to, żeby wrócić. No i dalej starać się wygrywać walki i doczłapać do kolejnej sytuacji, okazji, w której będę mógł wygrać ten mistrzowski pas.
No tam po tej walce, no Robert mówi, że on no, znalazł lukę tam, żeby uplasować ten cios, że to jakby no było widać od samego początku, że on generalnie na te doły twoje jakby celuje w nie. Powiedz mi, czy wy już macie jakiś taki plan w sztabie, żeby gdzieś jakby wyeliminować te luki, żeby gdzieś kolejni rywale no nie mogli tam trafić.
No wiesz, jak to jest, to wszystko zależy od rywala, od tego, jak walka się potoczy. Wiesz, w ten sam sposób można powiedzieć, przegrałem z Dawidem Śmiałowskim, ale sytuacja była tam dużo inna, także <clears throat> no dwa głupie błędy. W tej walce ogólnie tak naprawdę od samego początku się czułem, kurczę, tak nieswojo, źle, no nie wszedłem w walkę po prostu. Ja kiedyś powtórzyłem to w jakimś tam wywiadzie, że wiesz co, że ja zacząłem od zwiadu, a Robert wszedł pełnym piecem. No i troszkę się tego nie spodziewałem. Moje założenia gdzieś były inne na tą walkę. Chciałem się rozkręcać z rundy na rundę. Nie tak jak zazwyczaj piecem od pierwszej rundy, tylko wejść w tą walkę trochę lżej, żeby gdzieś tam zachować siły może na te późniejsze mistrzowskie rundy. No ale jak okazało się, to był duży błąd i Robert go brutalnie wykorzystał. No co, no trudno się mówi, żyje się dalej, cisnę. Już tak naprawdę zapomniałem o tej porażce. Wyrzuciłem to z głowy od razu tak naprawdę po walce zacząłem trenować. Pojechałem na jeden obóz w góry, później do Finlandii, no ale Glocka z Kamilem Wilkiem i Mateuszem Szczecińskim. Ciągle jestem w mocnym gazie, delikatnie tam kontuzja pokrzyżowała mi plany, bo chciałem jeszcze w tym roku zawalczyć. Być może w październiku bym zawalczył w Czechach, ale no niestety w tym roku już nie zawalczę.
A powiedz mi, już zamykając ten temat tej walki, można uznać, że jakby ta przegrana z Robertem to jest jakby to twoja taka jedna z najbardziej dotkliwych przegranych w karierze. No wiadomo, przegrane ci się już zdarzały, ale jednak no tam coś powalczyłeś w jednej czy w drugiej, czy w drugiej walce, no to jednak no było to szybko.
No zdecydowanie, no wiesz jak to jest, niósł wilk razy kilka, ponieśli wilka, no. Też mi się zdarzały szybkie nokauty, szybkie skończenia, no i tym razem niestety wyszło w drugą stronę, to ja zostałem skończony.
Kurczę, no jestem zdrowy, mam dwie ręce, dwie nogi, nie ma nad czym rozpaczać, po prostu wracam do ciężkiej pracy, haruję jak mogę, mam w głowie plany na wyjazdy, które będą mnie kształcić, mam naprawdę już fajne cele, tak naprawdę znam datę walki, już rywala prawdopodobnie też znam, już mam w 100% fokus na kolejnej walce i na tym, co się dzieje teraz, jak najlepiej się przygotować, jak stać się lepszym po prostu, no bo moim celem ciągle jest mistrzowski pas kategorii 66 kg, nic się nie zmienia, ścinam wagę, robię wszystko, żeby być jak najlepszym zawodnikiem, jak najlepszą wersją siebie. Nie mogę cofnąć czasu, dałbym sobie na pewno z dwa palce z ręki uciąć, żeby to potoczyło się inaczej, nawet może więcej. Mógłbym zdrowia zostawić, żeby ten pas do domu przywieźć, no ale stało się inaczej i no, tak jak mówię, czasu nie cofnę, mogę tylko sprawdzić moją przyszłość lepszą, tak?
A powiedz mi, kiedy możemy się właśnie ciebie tak spodziewać z powrotem w klatce? No tam gdzieś słyszałem, że się mówi gdzieś o gali w twoich okolicach na początku roku. To jest mniej więcej kierunek, data, w którą możesz celować.
No tak, gdzieś tam Artur, mój menadżer, rozmawiał z Wojsławem, no i były wstępnie plany, żeby może mnie wcisnąć gdzieś na galę w październiku, no ale ta głupia kontuzja mi się przytrafiła, co pokrzyżowało w 100% te plany, ale to może i nawet lepiej, bo mam więcej czasu i dostałem też zapewnienie, że w przyszłym roku zawalczę 3 razy, czyli idealnie się złoży, że zawalczę na początku roku, tak jak mówisz, a później gdzieś tam w połowie i na końcu. No to by był idealny scenariusz dla mnie, 3 walki, 3 wygrane i zamykam rok z mistrzowskim pasem. <laughs>
<laughs> No byłoby idealnie. Właśnie wspomniałeś właśnie o tej kontuzji. Możesz coś powiedzieć więcej? Co to za kontuzja i czy już ją zaleczyłeś, skoro mówisz?
No już wiesz co, nie chcę tam do końca szczegółów, no już mówiłem o tym, że to kontuzja kolana na jakiejś tam głupiej zabawie, ale to tak zazwyczaj na takie poważne kontuzje, kurczę, przerobiłem w życiu setki sparingów, naprawdę no setki, nawet nie wiem czy nie więcej, tysiące rund sparingowych i na żadnej nie stała mi się żadna kontuzja, jakieś tam rozcięcie, siniaki i tak dalej, obicie okej, a tu na naprawdę takiej głupiej zabawie i te kontuzje zawsze dzieją się na końcu i to było dosłownie, nie wiem, ostatnie 5 sekund rundy ostatniej i to tak jak mówię, no nie był to sparring, tylko taka zabawa luźniutka. No ale niestety, no na swojej głupocie, znaczy głupocie, no prędzej czy później musiało się to wydarzyć. Ja też jestem wdzięczny za to, że 11 lat uprawiam ten sport, stoczyłem grubo ponad 100 walk, tak naprawdę licząc z amatorskimi. No i to jest moja taka pierwsza kontuzja, gdzie musiałem trochę dłużej pauzować. No może druga, bo po walce z Danielem Rutkowskim też miałem kontuzję nogi, no i też musiałem przez chwilę pauzować.
Mhm. Powiedz mi, a z kim ty byś się chciał teraz tak najbardziej zmierzyć? We wcześniejszych wywiadach gdzieś tam po walce mówiłeś, że gdzieś byś chciał walczyć. Nie, to chyba Kacper mówił, że on chciałby chyba walczyć z tobą. Ty chyba wyrażałeś chęć, jeśli mnie pamięć nie myli.
Tak, tak.
No ale jest duża szansa, no w związku z tym, że no, najprawdopodobniej Daniela Rutkowskiego nie zobaczymy przez najbliższy czas w klatce, że to Kacper będzie się chyba mierzył o pas mistrzowski. Wiadomo, jeszcze nie ma żadnych konkretów, no ale jest to dosyć prawdopodobne. Czy masz właśnie kogoś innego na celowniku?
Tak naprawdę no to właśnie byłem w 100% przekonany, że będę się bił z Kacprem na tej gali na początku roku, ale no wiadomo, że w życiu pewne są tylko <laughs> śmierć i podatki, także no niestety nie będę się bił z Kacprem, bo wiem, że ta walka z Kacprem też przy jakimś moim efektownym zwycięstwie dałaby mi od razu powrót do walki o pas i pewnie nikt by się nie zdziwił, gdybym wygrał na przykład z Kacprem Formelą i następną walkę już toczył o pas, nie? Ale no pewnie dostanę niżej notowanego rywala, przez co tych walk będę musiał co najmniej dwie stoczyć, żeby pewnie wrócić do tej mistrzowskiej rozgrywki. No ale nie skupiam się na tym tak naprawdę, mam pełen fokus, ja już wiem mniej więcej, kto to będzie. Gdzieś tam dostałem dwa nazwiska, no wiadomo, że wam ich nie mogę powiedzieć, chociaż bardzo bym chciał, <laughs> ale no będzie na pewno mocno i fajnie. No w tej kategorii tak naprawdę jak spojrzymy na top 10, no to nie ma łatwych walk i no i to na pewno będzie mega mocna, ciężka walka, na to się nastawiam. No i co? No wiem, że na pewno będzie na co popatrzeć.
To z pewnością, ale tak puśćmy wodze fantazji, załóżmy, że ta walka Roberta z Kacprem dojdzie do skutku. To kto twoim zdaniem byłby faworytem w tym starciu i czy Kacper jest realnym zagrożeniem dla Roberta?
Kurczę, wiesz co, no ja ciężko mi powiedzieć teraz po tej walce z Robertem, jak Robert jest mocny, bo na pewno jest bardzo mocny, no ale to była tak szybka walka, że dużo wniosków z niej nie wyciągnąłem tak naprawdę. Na pewno Robert jest teraz w pozycji najlepszego piórkowego w Polsce, no ale Kacper Formela też jest mocny i na pewno będzie zagrożeniem. Ja obstawiam, że tam będzie 5 rund i ta walka skończy się na punkty. Dla mnie lepiej jakby wygrał Kacper Formela, nie ukrywam tego, nie? Bo dwa razy walczyłem z Robertem, dwa razy z nim przegrałem, no i żeby dostać z nim rewanż będzie mi pewnie dłuższa droga niż do tego, żeby na przykład zawalczyć, jakbym wygrał tą następną walkę, a Kacper Formela by wygrał z Robertem Ruchałą, no to głęboko wierzę, że w połowie roku stoczyłbym walkę o pas z Kacprem Formelą. Także no jakby się tak poukładały te wszystkie rzeczy, no to dla mnie by to było idealne, idealne, tak? No ale zobaczymy. No, ja tak naprawdę w tej walce nie mam swojego faworyta jakiegoś zbyt dużego. Może bym stwierdził, że nie wiem, 60-40 dla Roberta, nie?
Mhm. Już powoli zmierzając do końca, już w listopadzie gala KSW 100, powoli KSW odkrywa karty. Powiedz mi, jak ci się podoba ten main event Bartos kontra Mamed? No bo wiadomo, gdzieś tam opinie fanów no, są dosyć zróżnicowane, niektórym się bardzo, bardzo podoba ten starcie, niektórzy są zdegustowani, wiesz, że oszukali Kuberskiego, oszukali Grzebyka, że to nie powinno tak być, że pretendenci powinni walczyć, nie jest super fighty, ale właśnie jaka jest twoja opinia jako zawodnika?
Wiesz co, Mamed ma taką jakby, jak to powiedzieć, taki status ma w KSW, można powiedzieć, że jak Conor McGregor w UFC, czyli to, co jemu się spodoba, to, co on chce, to prawdopodobnie będzie wykonane, bo no nie ukrywajmy, to jest legenda i ikona całego KSW i tak naprawdę no to on wybiera, z kim chce się bić i jego taka walka jarała, on chciał się bić z Pawlakiem, tak, czyli z mistrzem, no to jak zwykle ambitnie Mamed chciał po raz kolejny zostać mistrzem kategorii 84 kg, no ale co, wypadł Paweł Pawlak, no to po co miał się mierzyć z takim koniem jak Piotr Kuberski? Chyba to jest ostatni gość, z którym chciałbym się bić, <laughs> tak szczerze. A po co się bić z takim koniem, jak można zrobić właśnie taki super fight z tak naprawdę najlepszym zawodnikiem w organizacji KSW aktualnie, czyli Adrianem Bartosińskim, no bo to jest niepokonany, jedyny niepokonany mistrz w KSW. No i dla Mameda fajnie by było kolejny taki duży skalp mieć na swoim rozkładzie. Czy mi się podoba, to tak szczerze to ja nie mam jakichś większych emocji związanych z tym starciem, ale na pewno chętnie pojadę na to KSW 100 i będę oglądał z bliska, no bo na pewno to będzie wielkie widowisko.
Ty w niedawnym wywiadzie wypowiedziałeś się trochę o trailerach KSW, tak delikatnie, może nie że wbiłeś szpilę, bo to takie za duże słowo, no ale
No trochę ten tytuł może zmylić, nie? Bo ja tak w sumie nie pocisnąłem jakoś mocno, tylko normalnie tam powiedziałem, że mi się tam trochę nie podobają, że są takie same po prostu, nie?
tak.
Że moim zdaniem, a ja się na tym nie znam, wiesz.
Już się kiedyś, może nie, że ty się też już kiedyś wypowiadałeś właśnie, jeśli chodzi o medialnych jakby sprawach KSW i tak dalej, że co oni tam... Właśnie chciałem się sobie zapytać, co według ciebie KSW mogłoby jeszcze zmienić, poprawić właśnie, żeby lepiej budować medialność tych zawodników, bo no nie ma co ukrywać, że te gwiazdy największe powoli, powoli się kończą. Mamed, Pudzian, Materla. I wiadomo, że gdzieś przyszłością tej kategorii no jest Robert Ruchała, Adrian, ty, Kuba Wikłacz. Jeżeli wiadomo, jeżeli wszyscy tam zostaniecie w KSW, to co KSW musi według ciebie zmienić, poprawić, żebyście wy urośli na takie gwiazdy?
Kurczę, ja wiesz co, no myślę, że trzeba atakować ten internet cały czas, tak jak to robi KSW, czyli jak najwięcej takich programów, dni z zawodnikiem, właśnie jakieś takie jak UFC robi, to embedded przed galami, to jest fajne. Najwięcej takich programów, no i myślę, że jakaś telewizja, fajnie, ciekawe jak to się zmieni, jak wiesz, jak będzie koniec Viaplay, to ciekawe jak to się zmieni i do jakiej telewizji pójdziemy, bo to na pewno też ma przełożenie, gdzieś tam te reklamy puszczone. Ja pamiętam, jak jeszcze pierwszy raz się biłem, to jeszcze KSW było w Polsacie, to gdzieś tam, wiesz, no oglądasz sobie Polsat, otwartą telewizję, no i gdzieś tam moja twarz się przewija i mówią moje nazwisko, no fajnie, fajnie to było zobaczyć w takiej telewizji otwartej, nie?
Jeszcze nawiązując właśnie do tej twojej wypowiedzi o trailerach, który twoim zdaniem trailer KSW, który miałeś okazję oglądać, był najlepszy i co byś po prostu ty teraz dodał? Bo wiesz, bo na przykład, nie wiem, wasz trailer z twojej walki z Robertem, no był ten wyjazd do Stanów, były to bieganie po plaży i tak dalej, no więc to można powiedzieć, że trochę było inne niż, wiesz, niż gdzieś tam takie standardowe trailery, ale jaki ty byś miał taki swój pomysł, żeby co jeszcze można tam dodać?
Nie, no to z tymi trailerami to chodziło mi głównie, że to jest robione, jakby jest schemat i on jest cały czas powielany, nie? Że nie ma takiego, nie wiem, czy kojarzysz ten trailer, no ja to o tym mówiłem też w tym poprzednim wywiadzie, ten trailer Roberto Soldicza z Patrykiem Kinclem.
Kincla z Soldiciem, tak, no.
No to jest petarda, nie? Takie trailery mi się bardzo podobają i to jest coś fajnego, no ale wiem, że to też jest większy nakład pracy i przy 12 galach w roku, no to nie jest takie łatwe. Więc chociażby mistrzowskie walki, wydaje mi się, że zasłużyły na taki większy wkład pracy, no ale to też pewnie będzie mniej wygodne dla zawodników, no bo oni będą musieli też pewnie się bardziej wysilić na takich trailerach, nie?
No trzeba czasem, wiesz, no czasem trzeba, moim zdaniem.
No trzeba, tylko wiesz jak to jest, jak się przygotowujesz do walki, to masz klapki, fokus, no ale też nie ma co narzekać, no bo kto w Europie ogólnie, jakaś organizacja, może poza UFC, kto robi taką promocję jak KSW?
Tak, no.
No bardzo mało jest takich.
Oktagon.
No Oktagon to jest fakt, no jeszcze Oktagon, no Oktagon jest bardzo mocna teraz międzynarodowa organizacja, no ale to wiesz, no to są dwie organizacje, stary, to nie ma dużego wyboru.
Oktagon jeszcze można powiedzieć, że
Jeżeli jesteś topowym zawodnikiem, to jeżeli nie trafisz albo do KSW, albo do Oktagonu, no to gdzie będziesz się bił?
no w jakichś mniejszych, lokalnych organizacjach to nie ma.
No właśnie, będziesz zarabiał po parę tysięcy za walkę.
Ja ci jeszcze polecam gdzieś obejrzeć sobie trailer do chyba do tej walki, której nie doszło, z Rico kontra Przybysz. Tam też było to coś innego.
A to nie widziałem, szczerze powiedziawszy. Jeszcze mi się podobał chyba bardzo, z tego co zapamiętałem, trailer Mateusza Gamrota przed walką z Normanem Parke, jak on tam jest motyw z Rockiego, co on to zdjęcie ściąga.
Tak, no.
A nie, to było w trailerze, czy to było w... Kurczę, nie wiem. Wiem, że tam było taki z Rockiego, że on tam biegnie przez miasto, dobiegają do niego ludzie.
Tak, no.
To fajne, fajne to było też, nie? No ale to wiadomo, to też to nie jest takie łatwe też robienie tych trailerów, bo to naprawdę trzeba być kreatywnym, nie? Bo jak masz tych trailerów aż tak dużo do zrobienia i w każdym ma być coś wow, no to faktycznie to jest misja. A może lepszy jest pójść.
Ale wiesz, no biorąc pod uwagę, że w federacji jest Maciej Kawulski, który na co dzień reżyseruje filmy, to może coś spróbować, no.
No mi się wydaje, że Maciek ma dużo więcej do roboty teraz niż KSW i też wiesz co, to jest biznesmen teraz, reżyser i wydaje mi się, że akurat on w produkcji trailerów <laughs> nie ma już swojej roli już bardzo dawno, tak naprawdę.
A to może powinien wrócić, bo jakaś akademia pana Kleksa w KSW i...
<laughs> No, albo na przykład tak promować zawodników, wrzucać ich do filmu Kawula, nie?
<laughs>
<laughs> Romek Szymański był.
Czyli Maciek, jak słuchasz, to do trzeciej części Akademii Pana Kleksa <laughs> Patryk jest gotowy.
To jestem.
Dobra, i tym pozytywnym akcentem myślę, Patryk, że możemy zakończyć. Jeśli chcesz kogoś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Kurczę, zazwyczaj tego nie robię, ale podziękuję moim głównym sponsorom, może przez to, że mogę naprawdę fajnie żyć i tylko skupiać się na treningach, czyli to jest Hudson Materiały Budowlane, Łukasz Szluszniak wspiera mnie od mojej pierwszej walki zawodowej, to już jest ze mną tyle lat, nawet nie wiem kiedy to 2019 rok, 14 walk, ja mam 14 walk zawodowych, no 14 walk zawodowych ciągle jest ze mną, Windor, no i środowisko miejskie od jakiegoś czasu również bardzo mi pomaga, także pozdrawiam wszystkich i no i widzów oczywiście, tak? Pozdro.
Dzięki wielkie i czekamy na twój powrót do klatki.